Bardzo elegancki i subtelny makijaż idealny na co dzień i do pracy. No to zaczynamy od pielęgnacji. Umyłam twarz przy pomocy żelu 4 w 1, następnie używam płynu nawilżającego i kremu pod oczy. Teraz krem nawilżający na twarz i ochrona, czyli SPF. To jest taka pielęgnacja w 5 krokach, która zajmuje mi około 3 minuty, a sprawia, że moja skóra jest pięknie nawilżona. Dzięki temu podkład, który teraz nakładam, wygląda pięknie i trzyma się cały dzień. Dokładam w okolice wokół oka korektor pod oczy i utrwalam całość pudrem transparentnym. Dla mnie must have to konturowanie twarzy, dlatego zaczynam od odrobiny rozświetlacza nakładanego na szczycie kości jarzmowej. Następnie nie oszczędzam różu, który bardzo odmładza, dodaje takiej świeżości, nawet sobie odrobinę nałożyłam na nos. No i jeszcze trochę bronzera, całość przepięknie się prezentuje. Brwi to jest rama naszej twarzy, dlatego tuszem zagęszczającym delikatnie je podkreślam, żeby je przyciemnić i wyczesać. No i przechodzę oczywiście do makijażu oka. Zaczynam od cienia, który jest taki orzeszkowy, matowy, nakładam na całą ruchomą powiekę, a także załamanie. Używam do tego pędzelka do nakładania podkładu. Tuż przy linii rzęs nakładam ciemniejszy kolor, który jest takim bakłażanem. Także jest matowy, ale ma naprawdę taki niespotykany kolor. Dokładam jego również na dolnej części powieki i rozświetlam rozświetlającym cieniem wewnętrzny kącik i łuk brwiowy. Pozostało pięknie wytuszować rzęsy i przechodzę do mojej szminki, która jest po prostu jedną z moich ulubionych. Przepiękna domieszka różu z brązem. Jestem ciekawa, jak podoba Ci się ten makijaż. Napisz w komentarzu, jeżeli masz pytania na temat kosmetyków, pielęgnacji, makijażu, który dzisiaj wykonałam, zapraszam do kontaktu.